Celebrujemy dziś zakończenie II wojny światowej. To jest dzień ogromnie ważny dla wielu, ale również dla mojej rodziny, gdyż mój ojciec, jako oficer walczący w francuskim ruchu oporu, był odpowiedzialny za łączność z armią Andersa i na zakończenie wojny dostał od rządu londyńskiego polskie odznaczenia bojowe, jak Krzyż Walecznych. To jest właściwy moment, aby oddać hołd polskim żołnierzom, którzy walczyli i których tak wielu poległo na wszelkich frontach. Wciąż warto przypomnieć Europie, jak decydujący był wkład Polski we wspólne zwycięstwo. Czy tylko dzięki bohaterstwu polskiego żołnierza, czy też talentowi na przykład matematyków, którzy na samym początku łamali szyfr Wehrmachtu, czyli kod Enigmy. Wszyscy tak wiele im zawdzięczamy.